Cześć, nie będę dziś mówił stricte o meczu Realu z Barceloną, bo to było już tak dawno temu, że pewnie nawet zapomnieliście, że coś takiego się odbyło. Natomiast w kontekście niedalekiej przyszłości, nie przeszłości, warto się zastanowić, czy ostatnie mecze także, a może nawet przede wszystkim ten w Madrycie, nie powinny nas zmartwić przed Mistrzostwami Świata. Na ile to, że Robert Lewandowski ostatnio, umówmy się, nie zachwyca, wynika z naszych oczekiwań względem niego, na ile ze słabszej dyspozycji, a na ile z gry preferowanej przez Barcelonę. Będzie też kilka słów o złotej piłce, ale nie za długo, bo właściwie nie ma tutaj o czym mówić. Zapraszam na dzisiejszą przemowę. No to najpierw złota piłka, bo to świeże. Czwarte miejsce Roberta Lewandowskiego nie jest jakimś wielkim skandalem, to przede wszystkim. Może powinien być trzeci, może nawet drugi, ale generalnie nie oburza mnie, że był czwarty. Wiele osób trochę obśmiewa drugą lokatę Sadio Mané, ale to tak naprawdę bez znaczenia, bo akurat w tym plebiscycie liczy się tylko zwycięzca. Nawet menedżerowie negocjujący kontrakty swoim piłkarzom wpisują w nie dodatkowe premie za zwycięstwo w złotej piłce, nie zaś za drugie czy tam trzecie miejsce. Inna sprawa, że w głosowaniu za sezon najważniejszą wagę ma jednak Liga Mistrzów, a Sadio Mané zagrał w niej w finale przy ogromnym udziale własnym w kolejnych awansach. W ćwierćfinale gol z Benficą, w półfinale dwa z Villarrealem, podczas gdy Robert, przynajmniej w jednym z tych meczów z Hiszpanami, był totalnie bezradny i ostatecznie odpadł na dość wczesnym etapie, dwie rundy przed Mané. Dlatego dla mnie okej, niech będzie. Wiedzieliśmy, że nie będzie zwycięstwa, a reszta to detale. Swoją drogą mam wrażenie, że władze Złotej Piłki troszkę postanowiły zrobić sobie marketing, wykorzystując model znany z polskiej reprezentacji, czyli jadąc na plecach Roberta Lewandowskiego. Wiadomo, że nikt bardziej nie zasłużył na nagrodę od Karima Benzemy, ale tak patrząc globalnie, z perspektywy rynków, czy to azjatyckich, czy południowoamerykańskich, dla takiego przeciętnego zjadacza chleba jedynym, który mógł zagrozić Francuzowi, był pewnie właśnie Lewandowski. Wiadomo, człowiek kojarzony z rekordami, wicekról strzelców Ligi Mistrzów i choć nie miało to wpływu na głosowanie, bohater najgłośniejszego transferu roku do klubu mającego przecież przeogromną fanbazę na świecie. Gdyby pokazując miejsce po miejscu lewego po prostu ogłosić na czwartym i zostawiając na koniec tylko czołową trójkę, globalnie byłoby po emocjach. Przypominam, nie oceniam tutaj z perspektywy europejskiego kibica, dla którego po ptokach było jeszcze przed rozpoczęciem ceremonii. Więc zamiast standardowego top trzy, na koniec zrobiono top cztery. Nic w tym złego, po prostu chciałem zwrócić uwagę na ten niuansik i skąd on się wziął. I dosłownie ostatni wątek. Trzecie miejsce dla Realu Madryt w kategorii Klub Roku to nic innego jak X D roku. Inaczej, X D roku powinienem powiedzieć, a nie X D roku. X D roku i ośmieszenie całego plebiscytu. Najbardziej podobał mi się fikołek logiczny z uzasadnieniem nagrody dla City, sugerujący, że tym decydującym elementem były sukcesy w piłce kobiecej. Teoretycznie ma to sens, bo nagradzano przecież klub roku, nie zaś drużynę, więc, więc okej. Brawa dla City za rozwinięte struktury i dbanie o panie. Tyle, że panie, których sukcesy chwalono w materiale wideo puszczonym przed wręczeniem nagrody, w ocenianym roku nawet nie zakwalifikowały się do fazy grupowej Ligi Mistrzów, bo w eliminacjach odpadły, uwaga, uwaga, z Realem Madryt. Zresztą w obecnym sezonie, to tak ciekawostkowo, znowu odpadły w eliminacjach i znowu z Realem. Tymczasem kobieca drużyna Realu w poprzednim roku zakończyła udział dopiero na etapie najlepszej ósemki w Europie, a w krajowej lidze zajęła trzecie miejsce, dokładnie takie samo jak damski Manchester City. To naprawdę jest śmieszne, jak socjalistycznym plebiscytem stara się być złota piłka. Każdemu trzeba coś dać, porówno, żeby nikomu nie było przykro. Nic tam, że według logiki organizatorów Karim Benzema nawet nie był najlepszym napastnikiem na świecie, bo na zachętę ten puchar dostał Lewandowski, ale jednocześnie Benzema został już najlepszym piłkarzem globu, wyprzedzając oczywiście Lewandowskiego dość znacznie. Zostawiamy już złotą piłkę, która kiedyś była naprawdę poważnym plebiscytem i w sumie wciąż jest, bo każdy piłkarz marzy o jej wygraniu, tyle że organizatorzy rok po roku skutecznie zniechęcają do siebie kibiców. Forma Roberta Lewandowskiego i to, czy mamy powody do zmartwień, to jest jednak znacznie ważniejszy temat. Były takie sytuacje w przeszłości, gdy już gdzieś w mediach przewijały się informacje o kryzysie Lewego, bo ten w dwóch, trzech meczach nie strzelił gola. Często kompletnie bezzasadne, bo Robert grał dobrze, pracował dla drużyny, kreował zagrożenie i wypracowywał kolegom kolejne sytuacje. Bardziej wynikało to z naszych oczekiwań, bo przecież łatwo przyzwyczailiśmy się, że Lewy strzela w każdym meczu i to niekoniecznie raz. Coś jak z Messim w piku, gdy jego hat-tricki przyjmowaliśmy jako coś zupełnie naturalnego, podczas gdy hat-trick jakiegoś innego piłkarza był już wydarzeniem weekendu. Problem w tym, że aktualnie Lewandowski zalicza naprawdę jeden ze słabszych, krótkich, będę to podkreślał, okresów w swojej karierze. Od trzynastego września, czyli już ponad miesiąc, zagrał w sumie dziewięć meczów, strzelił w nich pięć bramek, więc teoretycznie nie najgorzej, ale jeśli weźmiemy na tapet tylko wrażenia wizualne, to już to wyglądało tak sobie. Cztery ostatnie mecze to bardzo słaby występ w Mediolanie z Interem i porażka. Szczęśliwe zwycięstwo z Celtą jeden do zera, w którym Polak został jednak całkowicie wyłączony z gry, jakby w ogóle nie było go na boisku. Remis trzy do trzech z Interem i dwa gole, ale będę się upierał, że do osiemdziesiątej minuty, gdy Lewy poderwał Barsę do walki i pokazał tę mentalność zwycięzcy, znów wyglądało to słabo.
No i wreszcie Clasico z Realem, które moim zdaniem było meczem po prostu złym w wykonaniu naszego kapitana. Być może nawet jednym z gorszych w ostatnich latach. Najmniejszy problem w tym, że nie wykorzystał swojej sytuacji, bo tam prawdopodobnie i tak był spalony, więc gola by mu zabrali. Zresztą nie ma piłkarza, który strzela wszystko, co ma. Gorzej, że nie układało się prawie nic innego. Z jednej strony wyłączył go Eder Militao, z drugiej dawał sam się wyprzedzać, tracił piłkę. W sumie w tym meczu zaliczył aż szesnaście strat, co było zdecydowanie najwięcej w całej drużynie. Drugi pod tym względem Pedri, dodam tylko, że stracił dwanaście piłek. Pojawiły się jakieś podania do nikogo, coś co nigdy przecież nie leżało w repertuarze Roberta, bo raczej przyzwyczaił do klinicznej dokładności w swoich zagraniach. Nawet trudno powiedzieć, że wynikało to z, z braku zgrania z zespołem, bo przecież odkąd Lewy trafił do Barsy, widzieliśmy, że to hulało. A teraz włączyła się taka jakaś bezradność, przeszkadzanie Łuninowi we wznowieniu gry. Za jeden z fauli spokojnie mógł nawet e, zarobić kartkę. Wracam więc do podstawowego pytania. Czy jest się czym martwić w kontekście mundialu? Bo powiedzmy sobie, że ewentualna słaba forma naszego najlepszego piłkarza w historii no nie jest czymś, co zwiększyłoby nasze szanse w starciu z Meksykiem. Odpowiedź brzmi: nie sądzę. Po pierwsze, zbyt krótko trwa ten słabszy okres, by wyciągać daleko idące wnioski, a wiemy, że takich w mediach pojawia się zawsze sporo i mało, które są aktualne po miesiącu. I to nie jest też tak, że obrońcy się nauczyli grać przeciwko Lewandowskiemu, że ten nie ma teraz już przed nimi żadnych tajemnic i każdy kolejny będzie go zatrzymywać, jak zrobili to e, ci z Interu czy Realu. Ta teoria w ogóle nie wytrzymuje starcia z faktami, bo Lewy, grając tak przeciętnie jak z Interem, i tak był w stanie się w końcówce dwa razy zerwać i strzelić dwa gole. Podobnie zresztą w tym złym meczu z Realem, bo nawet wyłączając to pudło na wślizgu, teoretycznie zdaniem wielu ekspertów wypracował karnego, którego sędzia po prostu nie odgwizdał, a do tego zaliczył asystę. Co prawda, wiem, dość przypadkową, ale asystę, która wzięła się z wypracowania sobie pozycji do strzału i gdyby lepiej trafił wtedy piłkę piętą, pewnie nawet sam strzeliłby gola. Więc daleki byłbym od słów, że obrońcy nauczyli się grać przeciwko Lewemu. Z Celtą Vigo Robert nie miał faktycznie żadnych sytuacji, ale przynajmniej ja odniosłem takie wrażenie, że tam od gry odłączyli go nie tyle obrońcy Celty, co sami piłkarze Barcelony. Nagle nie wiadomo skąd Barca zaczęła grać taktyką Michała Probierza, czyli do boku i wrzutka na osamotnionego napastnika. Mimo że od początku sezonu działały zupełnie inne mechanizmy, na przykład kombinacyjna gra po ziemi. Sprawdziłem sobie i podobny okres Robert Lewandowski miał na przykład w sezonie dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście i co ciekawe, dokładnie w tym samym okresie, o którym mówimy teraz, czyli tak od połowy września do połowy października. Zagrał wtedy osiem meczów we wszystkich rozgrywkach i dwa razy trafił do siatki. I co?
I nic. Za moment znów był maszyną do strzelania goli. To nie jest tak, że chcę pompować teraz rodaka i mówić, że on jest najlepszy, a reszta Barcelony nie ma do niego w ogóle podjazdu, ale wydaje mi się, że poza meczem z Realem, gdzie Lewy nie tyle był odcięty, co sam indywidualnie wypadł blado, większym problemem Barsy jest funkcjonowanie jako zespół niż rzekoma obniżka formy Lewandowskiego. Zresztą pół żartem, pół serio mógłbym powiedzieć, że to, co teraz przeżywa Robert, jest dla niego przetarciem przed listopadem, bo przecież ten mechanizm, że Lewy jest bezradny, gdy reszta drużyny funkcjonuje średnio, może niestety obowiązywać na Mistrzostwach Świata i to zupełnie niezależnie od formy, w jakiej przyjedzie na zgrupowanie. To, co w kontekście Lewandowskiego faktycznie może martwić, to dość regularne znikanie w wielkich meczach. Gdybym miał wskazać tą jedną rzecz, która najmocniej go odróżnia od Messiego i Ronaldo, z którymi przecież może już jadać przy jednym stoliku, to byłoby właśnie to. Przy czym nie uważam, że mecze z Borussią Dortmund można było podpiąć pod te największe, bo przecież nawet jeśli to druga siła w Niemczech, to różnica między nimi a Bayernem była totalnie kosmiczna. Natomiast od lat trudno skojarzyć mi jakieś mecze w późnej fazie Ligi Mistrzów, teraz będzie można do tego jeszcze dodawać starcia z Realem, w których rola Polaka byłaby kluczowa. I jest to pewnie taka jedna, jedyna rysa na karierze faceta, który jest już legendą światowej piłki i po transferze do Barcelony udowadnia, że to nie było tak, że strzelał tyle goli w Bundeslidze, bo ta była słaba, tylko dlatego, że on jest taki mocny. A skoro mówimy już o mundialu, generalnie dość ciekawie zmieniają się oczekiwania. Sam pamiętam, jak w dwa tysiące drugim czy dwa tysiące szóstym byłem gotów pokłócić się z kumplami, którzy śmieli twierdzić, że będziemy mieć problem z wyjściem z grupy. W dwa tysiące osiemnastym nie miałem już większych oczekiwań, a teraz nie mam już żadnych. To nie jest tak, że nie wierzę w tę drużynę, bo wierzę, że są w stanie robić rzeczy ekstra, choćby dlatego, że nie tacy jak oni robili w przeszłości. Po prostu nie umiem już się nastawić na to, że wyjdziemy z grupy. Każdy wynik będący ponad odpadnięcie w tej fazie, to już będzie dla mnie coś wow, a odpadnięcie w niej, jakby to dobrze ująć, będzie czymś normalnym. Niesamowicie zahartowały nas te wszystkie turnieje w przeszłości. Mówię, mówię nas, bo myślę, że nie jestem w tym wszystkim odosobniony. I gdybym miał wybrać coś, na czym ewentualnie mógłbym opierać swoją nadzieję, to chyba przede wszystkim na tym, że nie da się zepsuć okresu przygotowawczego. Mam wrażenie, że to, co rozróżniało nas od czarnych koni na poprzednich turniejach, to właśnie przygotowanie fizyczne z najbardziej w historii spieprzonym w dwa tysiące dwunastym roku. Datę mundialu w Katarze traktuję jak minimalny handicap, bo piłkarze przyjadą w pełni sezonu i jeszcze w dodatku nim nie zmęczeni. Zgrupowanie zacznie się czternastego listopada, dwa dni później zagramy mecz towarzyski z Chile, w kolejnym dniu kadra poleci do Kataru, więc pewnie resztę dnia spędzi na regeneracji i nagle po pobudce nazajutrz zostaną nam już tylko cztery dni do meczu z Meksykiem. Nie będzie kiszenia się w swoim sosie przez kilka tygodni przed turniejem, nie będzie forsowania na treningach, będzie piłka sama w sobie. Mam nadzieję, że faktycznie nam to troszkę pomoże.
A na dziś to wszystko. Jeśli zostawicie suba, komentarz lub łapkę, będę Wam bardzo wdzięczny. A jeśli chcecie grać u bukmachera, to najlepiej w P Z Buk, który jest partnerem naszego kanału, co osobiście bardzo doceniam. Trzymajcie się i do zobaczenia jeszcze w tym tygodniu, bo w czwartek powinien wpaść materiał prosto z Zakopanego, gdzie Czesław Michniewicz ogłosi szeroką kadrę na mundial. Cześć!